Bara Bada Bastu, Bastu. Ta piosenka jest na maksa w trendach tegorocznej Eurowizji. No tutaj jeśli chodzi o warstwę muzyczną, no to wiadomo, że to jest pewnego rodzaju szlagier. To byłoby dobre na Interval Act w Malmö na Eurowizji. Ale to nie jest po prostu ten sam odtwarzany, nudny schemat co roku. No i w końcu Szwedzi będą mogli powiedzieć, że dostaną więcej punktów od widzów niż od jury. Cześć wszystkim, tu Miechulec i witam Was w kolejnym odcinku moich reakcji na piosenki z Eurowizji dwa tysiące dwudziestego piątego. A dzisiaj przychodzę do Was oczywiście ze Szwecją, która nieoczekiwanie, bo tak chyba mogę powiedzieć, że nieoczekiwanie wybrała na Eurowizję zespół KAJ. KAJ z piosenką Bara Bada Bastu będzie reprezentował Szwecję, wygrał Melodifestivalen. No i dlaczego to jest zaskoczenie? Ano dlatego, że nie wygrał faworyt. Måns Zelmerlöw, zwycięzca nie tylko Melodifestivalen dziesięć lat temu, ale przede wszystkim Eurowizji. Miał być jak Loreen, to miała być druga Loreen, męska odpowiedź na Loreen. No a co się okazało? Okazało się, że ostatecznie zajmuje drugie miejsce. No KAJ y, wygrali przede wszystkim dzięki głosowaniu telewidzów, y, ale także w głosowaniu jury zabrakło im tak naprawdę do wygrania dwóch punktów. Dwa punkty więcej miał Måns Zelmerlöw, tak więc rzeczywiście te szwedzkie selekcje w tym roku były mega wyrównane, jeśli chodzi o wyniki. No i chyba też fajnie to wyglądało, jeśli chodzi o cały obrazek i w ogóle o muzyczną też sferę. Ja, jeśli miałbym się do czegoś przyczepić, a wiecie, że lubię się przyczepiać, no to bardziej bym postawił na większą jednak różnorodność muzyczną, no bo w finale miałem takie wrażenie, że tak ze cztery piosenki to są takie albo nijakie, albo bardzo powtarzające się, jeśli chodzi o ten gatunek muzyczny. No ale wygrała w końcu piosenka, która jest zupełnie inna, świeża, więc mamy powody do zadowolenia i nie ma co przedłużać, czas po prostu na reakcję. Ale zanim reakcję, to oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo jak pokazują statystyki, tylko co czwarta osoba, która mnie ogląda, subskrybuje mój kanał. Tak więc wbijamy, zostawiamy suba, zostawiamy łapkę w górę. No i oczywiście, jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, wesprzeć rozwój tego kanału, to zachęcam do tego za pomocą platformy Patronite. O Jezu, jak ja bym zjadł kiełbaskę z grilla. Nie mogę się doczekać chyba tego sezonu wiosennego, majówkowego.
Klockan slår, nu är det dags. Alla bekymmer försvinner strax. Bästa boti för kropp och själ.
Ale już od początku y, jakoś ten klimat do mnie y, przemawia. To, co oni zrobili na scenie, że mamy po prostu, wiecie, saunę w środku lasu, ale to widać, wiecie, to jest tak zaaranżowane, że widać, że to jest faktycznie jakiś tam las, a nie, a nie marna dekoracja. Kocham w ogóle całą tę, wiecie, inscenizację, nawet, że mamy, wiecie, ludzi przebranych w koszulę drwala. No ma to taki, wiecie, charakter północnej Szwecji, mimo że państwo, panowie, są z zachodniej Finlandii.
No tutaj jeśli chodzi o warstwę muzyczną, no to wiadomo, że to jest pewnego rodzaju szlagier i wielu osobom się to po prostu no, nie spodoba ze względu na taką prza-, przaszność. Ale, ale tutaj co można wyróżnić, to przede wszystkim to, że ta piosenka ma taki, wiecie, bardzo charakterystyczny i no, łatwo wyczuwalny beat, że bardzo łatwo można po prostu gdzieś tam do tego tańczyć i mieć taką swobodę w tym wszystkim. O, <laughs> sauna po prostu na sto procent. To byłoby dobre na Interval Act w Malmö na Eurowizji. Bara bada bastu, bastu. Ja nie dziwię się, że publiczność oszalała na punkcie tego występu i tej piosenki, no bo to jest rzeczywiście inne. Inne od tego, co Szwecja wysyłała na co dzień. I oczywiście tu może nie ma jakiegoś wielkiego poziomu, nie wiem, muzycznego, ale to nie jest po prostu ten sam odtwarzany, nudny schemat co roku. No i w końcu Szwedzi będą mogli powiedzieć, że dostaną więcej punktów od widzów niż od jury. No to jest taka chyba kwintesencja też Melodifestivalen, czyli takie, wiecie, disco i dobra zabawa, impreza. Brakuje tylko baloników w rękach. A, jednak są baloniki, okej, jakby wszystko. Sauna. Ta piosenka jest na maksa w trendach tegorocznej Eurowizji, bo z jednej strony mamy ogromny element sceniczny, wokół którego jest zbudowana cała piosenka, czyli mamy tutaj mowę oczywiście o saunie, o fińskiej saunie, no bo o tym jest w gruncie rzeczy utwór Bara Bada Bastu. Druga rzecz, no to jest jednak bardziej piosenka nacechowana na występ, a nie na, nie wiem, odtworzenia sobie w aplikacjach albo w radiu. To jest zdecydowanie taki, no, występ, performance. I no tutaj rzeczywiście właśnie grupa K A J mega wpisuje się w ten klimat i w to, jakich mamy uczestników i jakie piosenki w tegorocznej stawce. No i trzecia rzecz, że Szwecja śpiewa po raz pierwszy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku po szwedzku, czyli powrót do języków narodowych. Jak zobaczymy, ile jest państw i ile jest języków w stawce Eurowizji, no to jednak odwraca się, po raz kolejny odwraca się ten trend, że śpiewamy w językach narodowych, a nie po angielsku. To już w zasadzie funkcjonuje od jakiegoś czasu, natomiast w tym roku mam wrażenie, że znowu będzie jakiś taki rekord pod względem liczby, liczby języków w edycji Eurowizji. No i tutaj oni się oczywiście z tym wpisują. I powiem szczerze, że po cichu trzymałem kciuki za ten zespół.
W zasadzie w sumie to nie po cichu, bo w swojej topce, którą wrzucałem, miałem na pierwszym miejscu Kaj, a to dlatego, że nie chciałem właśnie, żeby Szwecja wybrała Månsa Zelmerlöwa z piosenką, która brzmi jak Heroes sprzed dziesięciu lat. Chciałem, żeby postawiła na coś odważnego. To wydawało mi się trochę nierealne, bo miałem takie wrażenie, że okej, to może wygrać televoting, no ale u jury to będzie, wiecie, dostanie dwadzieścia trzydzieści punktów i będzie już tak duża różnica, że to będzie po prostu nie do przeskoczenia. A tu się okazuje, że jednak, że jednak zdobyli bardzo dużo punktów u jury i to dało im gdzieś tam wejście do tego, żeby wygrać, wygrać to Melodifestivalen i bardzo się cieszę, bo mimo, że wiecie, to nie jest jakaś ambitna muzyka, to w ogóle jak poczytałem trochę o tym gatunku, który oni reprezentują, no to jest gatunek gdzieś tam w ogóle adresowany właśnie do osób typu rolnicy, kierowcy, więc to no coś trochę jak disco polo może, ale nie do końca, no bo jednak w Skandynawii czy w ogóle w Niemczech te szlagiery to mają zupełnie e, inny wydźwięk i inny vibe, inna w, w ogóle grupa tego słucha. Natomiast mi to absolutnie nie przeszkadza, czy to jest szlagier, czy to nie jest szlagier. Piosenka jest chwytliwa, piosenka jest zapamiętywalna, do tego jest rzeczywiście bardzo charakterystyczny występ i to może być przepustka do tego, by właśnie wybić się na tle całej tej stawki, no bo jednak mamy dużo właśnie takich występów performerskich, ale one są bardzo na poważnie, a ten występ ja odbieram jednak trochę jako forma pastiszu, trochę właśnie jako żart. No to jest trochę co innego. Tym bardziej, że oni są też nie tylko właśnie takimi e, typowymi wokalistami, ale też trochę takimi wokalistami, aktorami komediowymi, więc to wszystko się gdzieś tam wpisuje w taką jedną całą opowieść, że nie należy tego po prostu traktować w stu procentach poważnie. Tak więc reasumując, dla mnie naprawdę spoko propozycja. Myślę, że tak dla mnie na top dziesięć i w mojej takiej, wiecie, top dziesięć moich piosenek z tego roku, ale myślę, że też Szwecja ma po prostu szansę na top dziesięć Eurowizji. A jak Wam podoba się piosenka Bara Bada Bastu ze Szwecji na Eurowizję dwa tysiące dwudziestego piątego? Dajcie znać w komentarzu, ocencie ten utwór od zera do dziesięciu punktów i napiszcie w ogóle, kto był Waszym faworytem, kto był Waszym guilty pleasure, bo y, moje takie, wiecie, występy, które gdzieś tam po cichu chciałem, ale no jednak wiedziałem, że <laughs> umówmy się, nie, no to oczywiście Dolly Style i Meira Omar, to były takie moje energetyczne, taneczne tutaj piosenki, które mnie pobudzały, więc jestem bardzo ciekawy, kto był waszym guilty pleasure. No i oczywiście, jeżeli jesteście tutaj pierwszy albo jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, a chcecie mieć y, informacje na bieżąco z Eurowizji, to zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawienia także łapki w górę. Dziękuję moim patronom za całe wsparcie, które mi dajecie i oczywiście zachęcam do oglądania dalszych odcinków, bo one już niebawem, kolejne reakcje już za chwilę. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!